Cześć, nazywam się Mariola Adamska. Mam pięćdziesiąt cztery lata i historię do opowiedzenia, która zmieniła moje życie na zawsze. Wszystko zaczęło się od prostego pragnienia nauki angielskiego, ale zamieniło się w coś znacznie głębszego i zakazanego. Zanim zacznę, chcę, żebyś zadał sobie pytanie, jak daleko byś się posunął, żeby znów poczuć się żywym. Jeśli jesteś ciekawy, co się wydarzyło, proszę, subskrybuj kanał i zostaw like. To pomaga nam nadal przynosić takie ekscytujące historie jak ta. Teraz zanurzmy się w tej intensywnej i nieoczekiwanej podróży. Stałam tam, przed oknem mojego warszawskiego mieszkania, obserwując krople deszczu spływające po szybie. Każda kropla zdawała się nieść kawałek mojej historii, historii, która zaczęła się zaledwie trzy miesiące temu, ale wydaje się trwać całe życie. Moje odbicie w szybie patrzyło na mnie, zmęczone zielone oczy, brązowe włosy z kilkoma siwymi pasmami wymykającymi się z koka. Kto by pomyślał, że ja, Mariola Adamska, zawsze taka dyskretna i powściągliwa bibliotekarka, będę na skraju zrobienia czegoś tak śmiałego? Mariola, głęboki, melodyjny głos Connora zabrzmiał za mną, wyrywając mnie z moich myśli. Jesteś gotowa, żeby zacząć lekcję? Odwróciłam się powoli, moje serce przyspieszyło, gdy spotkałam niebieskie oczy mojego nauczyciela angielskiego. Connor O'Brien, czterdzieści pięć lat, Irlandczyk, z uśmiechem, który mógłby stopić lód na Bałtyku. Tak, Connor, odpowiedziałam, starając się, by mój głos brzmiał pewnie. Ale najpierw mam prośbę. Jego brwi uniosły się z ciekawości. Och! A co to takiego? Wzięłam głęboki oddech, zbierając całą odwagę, jaką mogłam. Chcę, żebyś nauczył mnie czegoś, czego nie ma w książkach. Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Mogłam słyszeć moje własne serce bijące szaleńczo w piersi. Co ja robiłam? Co by pomyślał Ryszard, gdyby wiedział? Ach, Ryszard! Mój mąż od dwudziestu siedmiu lat. Człowiek, którego myślałam, że znam tak dobrze, dopóki nie odkryłam, że nie znam go wcale. Retrospekcja sprzed dwóch tygodni. Ja, porządkująca szafę Ryszarda, znajdująca perfumowaną notatkę ukrytą w kieszeni jednego z jego drogich garniturów. Dziękuję za niesamowitą noc, mój tygrysie. Nie mogę się doczekać następnego spotkania. Z miłością, D. Ból zdrady wciąż palił w mojej piersi. Ale teraz, patrząc na Connora, poczułam coś innego. Mieszankę pożądania, zemsty i wyzwolenia. Mariola, Connor powiedział łagodnie, robiąc krok w moją stronę. Jesteś tego pewna? Jego niebieskie oczy intensywnie mnie studiowały, jakby próbowały czytać moją duszę. Poczułam dreszcz przebiegający mi po kręgosłupie. Nigdy nie byłam niczego bardziej pewna w moim życiu, odpowiedziałam, mój głos pewniejszy, niż się spodziewałam.
Connor zawahał się przez chwilę, potem powoli skinął głową. Dobrze. Czego dokładnie chcesz się nauczyć? Zrobiłam krok w jego stronę, zmniejszając dystans między nami. Mogłam czuć ciepło jego ciała, zapach jego wody kolońskiej zmieszany z aromatem starych książek. Chcę się nauczyć, wyszeptałam, moje serce waliło, jak to jest być znowu pożądaną. Powietrze między nami naładowało się elektrycznością. Zobaczyłam konflikt w oczach Connora, walkę między profesjonalizmem a pożądaniem. W tym momencie usłyszałam dźwięk kluczy w drzwiach wejściowych. Ryszard! Moje ciało zamarzło. Kochanie, jestem. Głos mojego męża rozległ się w mieszkaniu. Connor i ja odskoczyliśmy od siebie szybko, jak przyłapani nastolatkowie. Chwyciłam pierwszą książkę, którą zobaczyłam i otworzyłam ją na losowej stronie. Ryszard wszedł do pokoju, jego garnitur nienaganny jak zawsze, fałszywy uśmiech na ustach. Och, lekcja jeszcze się nie skończyła. Właśnie kończyliśmy, Connor odpowiedział, jego głos zaskakująco spokojny. Podczas gdy oni wymieniali uprzejmości, mój umysł wirował. Co ja prawie zrobiłam? I dlaczego, mimo strachu, czułam się bardziej żywa niż kiedykolwiek? Nie wiedziałam jeszcze, że ta zakazana prośba będzie tylko początkiem podróży, która zmieni wszystko. Podróży odkrycia, pasji i być może odkupienia. Ale pytanie pozostało, jak daleko bym się posunęła, żeby znów poczuć się żywą? Po wyjściu Connora, Ryszard spojrzał na mnie z wyrazem twarzy, którego nie potrafiłam rozszyfrować. Czy to była podejrzliwość? Czy tylko jego zwykła obojętność? Jak poszły dzisiaj lekcje? Zapytał, rozluźniając krawat. Produktywnie, odpowiedziałam, starając się zachować neutralny ton głosu. Pracujemy nad idiomami. Ryszard roztargniony skinął głową, już sięgając po telefon. Świetnie. Mam ważne spotkanie jutro wieczorem. Nie czekaj na mnie z kolacją. Kolejne spotkanie. Mój żołądek się skręcił. Ile z tych spotkań było w rzeczywistości randkami z jego młodą sekretarką? Gdy kierował się do gabinetu, sięgnęłam po mój ukryty dziennik na półce. Strony były pełne frustracji i niespełnionych marzeń. A teraz nowy wpis. Dziś prawie przekroczyłam granicę. Co się ze mną dzieje? Następnego ranka przygotowałam się do kolejnej lekcji z Connorem. Wybrałam bluzkę, która podkreślała moje zielone oczy, mały akt buntu przeciwko latom zaniedbania. Connor przybył punktualnie o dziesiątej. Jego nieśmiały uśmiech powiedział mi, że on też myślał o naszym wczorajszym momencie.
Dzień dobry, Mariola. Gotowa na rozpoczęcie? Skinęłam głową, wskazując na kanapę. Usiedliśmy bliżej niż zwykle. Dziś, zaczął, porozmawiamy o false friends w angielskim. Słowach, które wydają się znaczyć jedno, ale w rzeczywistości znaczą coś innego. Jak pretend przecinek, powiedziałam. Po angielsku nie znaczy udawać, ale w udawać. Connor uśmiechnął się z aprobatą. Dokładnie. Czasami rzeczy nie są tym, czym się wydają, prawda? Nasze spojrzenia się spotkały, pełne znaczenia. Lekcja toczyła się dalej, ale każde słowo zdawało się mieć podwójne znaczenie. Kiedy Connor mnie poprawiał, jego dotyk na moim ramieniu trwał sekundę dłużej niż to konieczne. Twoja wymowa się poprawia, pochwalił. Masz bardzo ładne usta, to znaczy bardzo dobrą dykcję. Poczułam, jak moje policzki się rumienią. Dziękuję. Dużo ćwiczę. Widać, odpowiedział, jego oczy przesuwały się po mojej twarzy. Jesteś oddaną uczennicą. Powietrze między nami zgęstniało, pełne niewypowiedzianych możliwości. Nagle mój telefon zawibrował. Wiadomość od Ryszarda. Spotkanie odwołane. Będę w domu na kolację. Moje serce przyspieszyło. Dlaczego ta wiadomość, która powinna mnie ucieszyć, wywoływała we mnie taki niepokój? Wszystko w porządku, zapytał Connor, zauważając mój wyraz twarzy. Tak, skłamałam. Po prostu mój mąż daje znać, że przyjdzie na kolację. Connor skinął głową, błysk rozczarowania przebiegł przez jego twarz. Cóż, myślę, że na dziś wystarczy, powiedział, zaczynając pakować swoje książki. Kiedy wstał, żeby wyjść, nasze ciała znalazły się niebezpiecznie blisko siebie w wąskiej przestrzeni między kanapą a stolikiem kawowym. Mariola, wymamrotał jego ciepły oddech na moim policzku. O wczoraj. Moje serce przyspieszyło. Tak. Zawahał się, po czym lekko się cofnął. Może lepiej o tym nie rozmawiać. Skinęłam głową, mieszanka ulgi i rozczarowania mnie ogarnęła. Przy drzwiach odwrócił się po raz ostatni. Do czwartku. Do czwartku, potwierdziłam. Gdy tylko drzwi się zamknęły, oparłam się o nie, ciężko oddychając. Co się ze mną działo? Ja, Mariola Adamska, kobieta zamężna od prawie trzech dekad, fantazjująca o moim nauczycielu angielskiego? Spojrzałam na zegar. Wciąż miałam kilka godzin, zanim Ryszard wróci. Godziny na zastanowienie się nad tym, czego naprawdę chcę. Godziny na podjęcie decyzji, czy nadal będę perfekcyjną i zaniedbywaną żoną, czy odważę się odwrócić nową stronę w moim życiu. Ale jedno wiedziałam na pewno, lekcje angielskiego już nigdy nie będą takie same.
Kolejne tygodnie minęły jak wir sprzecznych emocji. Każda lekcja z Connorem stała się ćwiczeniem samokontroli, delikatnym tańcem między pragnieniem a obowiązkiem. W szczególnie ciepły czwartek Connor przyszedł z inną propozycją. Co powiesz na praktykę na świeżym powietrzu dzisiaj, zasugerował, jego oczy błyszczały mieszanką entuzjazmu i czegoś bardziej intensywnego. Znam spokojny park niedaleko stąd. Zawahałam się przez chwilę, ale pomysł wyjścia z tego dusznego mieszkania był zbyt kuszący, by się oprzeć. Brzmi świetnie, odpowiedziałam, chwytając moją torebkę. W parku usiedliśmy na odosobnionej ławce, otoczeni bujnymi drzewami. Łagodna bryza niosła zapach świeżo rozkwitłych kwiatów, zmieszany z niepowtarzalnym aromatem wody kolońskiej Connora. Poćwiczmy opisy, zaproponował, jego irlandzki akcent był bardziej wyraźny niż kiedykolwiek. Opisz, co widzisz, co czujesz. Zamknęłam oczy na chwilę, pozwalając moim zmysłom wchłonąć otoczenie. Kiedy je otworzyłam, słowa wypłynęły naturalnie. Widzę życie. Żywe kolory, których od dawna nie zauważałam. Czuję ciepło słońca na mojej skórze, jak dotyk od dawna zapomniany. Connor intensywnie mnie obserwował, jego niebieskie oczy zdawały się przenikać moją duszę. Kontynuuj, zachęcił delikatnie. Czuję możliwości, wyszeptałam, moje serce przyspieszyło. Jakbym, jakbym budziła się z długiego snu. Nie zdając sobie z tego sprawy, zbliżyliśmy się do siebie. Mogłam poczuć ciepło emanujące z jego ciała, zapraszające i niebezpieczne. Mariola, Connor wymamrotał, jego ręka lekko muskając moją na ławce. Jesteś... Ale jego słowa zostały przerwane przez ostry dźwięk mojego telefonu. To był Ryszard. Kochanie, gdzie jesteś? Jego głos brzmiał zirytowany. Wpadłem do domu po jakieś dokumenty i cię nie było. Zamarłam, poczucie winy uderzyło mnie jak cios w żołądek. Ja wyszłam zaczerpnąć świeżego powietrza. Bolała mnie głowa. H M, odpowiedział podejrzliwie. Cóż, nie spóźnij się. Pamiętaj, że mamy dziś wieczorem kolację z Kowalskimi. Rozłączyłam się, moja ręka lekko drżała. Connor patrzył na mnie mieszanką troski i rozczarowania. Myślę, że powinniśmy wracać, powiedział, wstając. Droga powrotna do domu była cicha, pełna nierozwiązanego napięcia i niewypowiedzianych słów. Wieczorem, podczas kolacji z Kowalskimi, ledwo mogłam się skupić na rozmowie. Moje myśli wciąż wracały do tego momentu w parku, do tego, co mogłoby się wydarzyć, gdyby telefon nie zadzwonił. Mariola, kochanie, głos Ryszarda przywrócił mnie do rzeczywistości.
Dlaczego nie opowiesz Kowalskim o swoich lekcjach angielskiego? Przełknęłam ślinę, czując badawcze spojrzenie naszych gości. Och, jest pouczająco, odpowiedziałam wymijająco. Robi niesamowite postępy, kontynuował Ryszard, jego ton dziwnie dobitny. Czyż nie, kochanie? Coś w jego spojrzeniu sprawiło, że wewnętrznie się wzdrygnęłam. Czy było możliwe, że coś podejrzewał? Tej nocy, po wyjściu Kowalskich, Ryszard zaskoczył mnie nieoczekiwanym pytaniem. Jaki jest twój nauczyciel angielskiego? Starałam się utrzymać pewny głos, odpowiadając, profesjonalny. Skuteczny. Ryszard studiował mnie przez długą chwilę, zanim powoli skinął głową. Świetnie. Dobrze wiedzieć, że jesteś w dobrych rękach. Tej nocy, leżąc w łóżku obok głęboko śpiącego Ryszarda, sięgnęłam po telefon i, pod wpływem impulsu, wysłałam wiadomość do Connora. Today's lesson was enlightening. Looking forward to our next class. Odpowiedź przyszła niemal natychmiast. As A M I, Mariola. Sweet dreams. Zasnęłam z uśmiechem na ustach i ciężarem w sercu, wiedząc, że tańczę niebezpiecznie blisko linii, której przekroczenie nie będzie miało odwrotu. Co los szykował na naszą następną lekcję? I jak daleko byłam gotowa się posunąć, aby się tego dowiedzieć? Kolejny tydzień minął jak w mgnieniu oka, pełen oczekiwania i poczucia winy. Za każdym razem, gdy mój telefon wibrował, moje serce podskakiwało, spodziewając się zobaczyć imię Connora na ekranie. Noce były długie, wypełnione niepokojem i tłumionymi pragnieniami. W końcu nadszedł dzień naszej kolejnej lekcji. Ryszard wyszedł wcześnie na spotkanie biznesowe, kolejne kłamstwo, w które udawałam, że wierzę. Mieszkanie było ciche, jakby czekało, wstrzymując oddech. Punktualnie o dziesiątej zadzwonił dzwonek. Otworzyłam drzwi i tam stał Connor, bardziej atrakcyjny niż kiedykolwiek, w niebieskiej koszuli podkreślającej jego oczy. Dzień dobry, Mariola, powiedział, jego głos miękki jak aksamit. Dzień dobry, odpowiedziałam, świadoma drżenia w moim głosie. Usiedliśmy na kanapie, bliżej niż to konieczne. Podręcznik angielskiego między nami wydawał się kruchą barierą, niemal śmieszną. Dziś, Connor zaczął, będziemy ćwiczyć użycie phrasal verbs. To wyrażenia, które mogą mieć bardzo różne znaczenia w zależności od kontekstu. Skinęłam głową, starając się skupić na słowach, a nie na ruchu jego ustęp. Na przykład, kontynuował, czasownik give in. Co myślisz, że oznacza? Oddać coś, zaryzykowałam. Connor uśmiechnął się, jego oczy błyszczały. Może być. Ale może też oznaczać ustąpić, poddać się. Nasze spojrzenia się spotkały i poczułam prąd elektryczny przebiegający przez moje ciało. Jak w Zawahał się przez moment, I'm trying not to give in to temptation. Powietrze między nami zgęstniało, pełne nierozwiązanego napięcia. A jaka byłaby odpowiedź na to zdanie, zapytałam, mój głos prawie szeptem. Connor pochylił się lekko. Mogłoby być. Sometimes temptation is too strong to resist. Nie wiem, kto poruszył się pierwszy. W jednej chwili studiowaliśmy, w następnej jego usta były na moich. Pocałunek był początkowo wahający się, potem pogłębił się, lata tłumionego pragnienia wybuchły w momencie obezwładniającej namiętności. Moje ręce znalazły jego włosy, jego badały moje plecy. Książka spadła na podłogę, zapomniana. Wszystko, co istniało, to uczucie jego ust, ciepło jego ciała, odurzający zapach jego wody kolońskiej. To odległy dźwięk zatrzaskujących się drzwi na korytarzu przywrócił nas do rzeczywistości. Oderwaliśmy się od siebie gwałtownie, zdyszani i oszołomieni. Mariola, ja... Connor zaczął, jego oczy mieszanką pożądania i żalu. Nie, przerwałam, kładąc palec na jego ustach. Nic nie mów. Staliśmy tam, patrząc na siebie, ciężar tego, co właśnie się wydarzyło, przytłaczał nas. Może, Connor powiedział w końcu, jego głos zachrypnięty, powinniśmy zakończyć lekcję na dziś. Skinęłam głową, niezdolna do formułowania słów. Gdy zbierał swoje rzeczy, mój umysł wirował. Co ja zrobiłam? Jak mogłam pozwolić, żeby to się stało? Przy drzwiach Connor zawahał się. Mariola, o tym, co się stało. To był błąd, powiedziałam szybko, mimo że moje serce protestowało przeciwko tym słowom. Connor studiował mnie przez długą chwilę, zanim powoli skinął głową. Oczywiście. Błąd. To się nie powtórzy. Ale nawet gdy to mówił, jego oczy opowiadały inną historię. Historię nienasyconego pragnienia, jeszcze niezbadanych możliwości. Po jego wyjściu opadłam na kanapę, dotykając moich wciąż mrowiących ustęp wina i ekstaza walczyły we mnie. Co by powiedział Ryszard, gdyby wiedział? Jak mogłabym teraz na niego spojrzeć? Sięgnęłam po telefon, moje palce zawisły nad kontaktem Connora. Czy powinnam odwołać kolejne lekcje? Udawać, że nic się nie stało. Zanim zdążyłam się zdecydować, pojawiła się wiadomość od Ryszarda. Spotkanie odwołane. Będę w domu na kolację. Musimy porozmawiać. Moja krew zamarzła. Czy on wiedział? Jak mógłby wiedzieć? Gdy panika zaczynała narastać, przyszła kolejna wiadomość, tym razem od Connora.
I can't stop thinking about you. What happens now? Patrzyłam na te dwie wiadomości, czując się rozdarta między dwoma światami, dwoma życiami. Bezpieczna i znajoma ścieżka z Ryszardem, czy ekscytująca i niebezpieczna z Connorem? Decyzja, którą teraz podejmę, zmieni wszystko. I po raz pierwszy od lat nie miałam pojęcia, co robić. Kolejne godziny były wirem sprzecznych emocji i myśli. Moje serce biło nierówno, gdy próbowałam przygotować się do rozmowy z Ryszardem. Co chciał powiedzieć? Co wiedział? Punktualnie o dziewiętnastej usłyszałam klucz obracający się w zamku. Ryszard wszedł, jego twarz była nieczytelną maską. Mariola, powiedział, jego głos dziwnie spokojny. Możemy porozmawiać? Skinęłam głową, podążając za nim do salonu. Usiadł w swoim skórzanym fotelu, swoim zwyczajowym miejscu, podczas gdy ja nerwowo usiadłam na kanapie, tej samej kanapie, na której kilka godzin wcześniej całowałam Connora. Otrzymałem dziś interesujący telefon, Ryszard zaczął, wpatrując się we mnie. Od sekretarki budynku. Moje serce na chwilę się zatrzymało. Sekretarka? Co mogła powiedzieć? Wspomniała, że widziała mężczyznę regularnie odwiedzającego nasze mieszkanie, kontynuował. Mężczyznę, którym nie jestem ja. Kropka. Przełknęłam ślinę, starając się zachować spokój. Mój nauczyciel angielskiego, jak wiesz. Ryszard powoli skinął głową. Tak, twój nauczyciel. Ciekawe, jak te lekcje ostatnio wydają się trwać dłużej. Pracujemy nad bardziej zaawansowanymi tematami, odpowiedziałam, nienawidząc tego, jak słabo brzmiał mój głos nawet dla mnie samej. Rozumiem, powiedział Ryszard, uśmiech bez humoru igrał na jego ustach. A te zaawansowane tematy obejmują namiętne pocałunki na kanapie? Świat zdawał się rozpadać wokół mnie. On wiedział. Jakoś wiedział. Ryszard, ja... Zaczęłam, ale on podniósł rękę, uciszając mnie. Zanim cokolwiek powiesz, Mariolo, pozwól mi skończyć. Wstał, podchodząc do okna. Nie jestem głupcem. Wiem, że nasze małżeństwo od dawna nie jest idealne. Ale nigdy nie wyobrażałem sobie, że ty... Jego głos się załamał i przez chwilę zobaczyłam wrażliwość, której nigdy wcześniej nie zauważyłam. Jak się dowiedziałeś? Zapytałam w końcu, mój głos prawie szeptem. Ryszard odwrócił się, jego oczy spotkały moje. Zainstalowałem kamery. Po tym, jak zacząłem podejrzewać, że coś się dzieje. To odkrycie uderzyło mnie jak cios. Kamery? On nas nagrywał. Jak mogłeś, wykrzyknęłam, gniew zastąpił strach. To naruszenie prywatności. Ryszard gorzko się zaśmiał.
Prywatność. W naszym małżeńskim domu? Podczas gdy oddawałaś się innemu mężczyźnie na naszej kanapie? Przez chwilę milczeliśmy, ciężar naszych czynów wisiał między nami. A co z tobą? Zapytałam w końcu, zbierając odwagę. I twoje spotkania z Dominiką. Ryszard zamarł, jego oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Jak? Ja też nie jestem głupia, Ryszard, odpowiedziałam, mój głos nabierał siły. Perfumowane notatki, późne nocne telefony, spotkania, które zawsze wydają się zbiegać z dniami, kiedy Dominika nosi swoją najbardziej prowokacyjną sukienkę do biura. Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Byliśmy w impasie, oboje winni, oboje zdradzeni. Co teraz zrobimy? Ryszard zapytał w końcu, wyglądając starzej i bardziej zmęczony niż kiedykolwiek go widziałam. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, mój telefon zawibrował. Wiadomość od Connora. Nie mogę przestać o tobie myśleć. Możemy się spotkać. Spojrzałam na wiadomość, potem na Ryszarda. dwadzieścia siedem lat małżeństwa, wspomnienia, obietnice i kłamstwa. Z obu stron. Myślę, zaczęłam powoli, że musimy być ze sobą szczerzy. Po raz pierwszy od bardzo dawna. Ryszard skinął głową, siadając z powrotem. Masz rację. Nie możemy tak dalej. W następnych godzinach rozmawialiśmy. Naprawdę rozmawialiśmy. O naszych frustracjach, naszych lękach, naszych niespełnionych pragnieniach. O tym, jak zgubiliśmy się po drodze i jak, być może, moglibyśmy się odnaleźć na nowo. Gdy słońce zaczęło wschodzić, doszliśmy do decyzji. Nie będzie łatwo, ale było to konieczne. Sięgnęłam po telefon i napisałam wiadomość do Connora. Dziękuję, że sprawiłeś, że znów poczułam się żywa. Ale teraz muszę sama znaleźć to życie. Ryszard z kolei zadzwonił do Dominiki, kończąc to, cokolwiek między nimi było. Spojrzeliśmy na siebie, wyczerpani, ale z nowym zrozumieniem. Nowy początek, zapytał Ryszard, wyciągając rękę. Zawahałam się przez moment, potem ją chwyciłam. Nowy początek, zgodziłam się. Nie wiem, co przyniesie przyszłość. Czy z Ryszardem uda nam się odbudować to, co zostało zniszczone, czy pójdziemy oddzielnymi drogami. Ale wiem, że po raz pierwszy od lat staję twarzą w twarz z tą przyszłością z uczciwością i odwagą. Bo nauczyłam się, że prawdziwa pasja, prawdziwa miłość zaczyna się od bycia prawdziwym wobec siebie. A ty? Jaką tajemnicę skrywasz, która mogłaby wszystko zmienić? Jeśli ta historia w jakikolwiek sposób cię poruszyła, nie zapomnij zostawić like a i zasubskrybować kanał. Podziel się w komentarzach swoim własnym doświadczeniem lub opinią na temat związków, zaufania i nowych początków.
Pamiętaj, twoje historie mogą inspirować i pomagać innym, którzy przechodzą przez podobne sytuacje. Do następnego filmu, gdzie więcej tajemnic zostanie ujawnionych i więcej serc zostanie poddanych próbie.